Szczęść Boże, w dzień świętego Judy Tadeusza zapraszam na zatrzymanie się nad dzisiejszą Ewangelią według świętego Łukasza. W tych dniach Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Kiedy nastał dzień, przywołał swoich uczniów i wybrał z nich dwunastu, których nazwał apostołami. Szymona, którego nazwał Piotrem, jego brata Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona zwanego Gorliwym, Judę, syna Jakuba, Judasza Iskariota, Iskariotę, który został zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam wielki tłum jego uczniów oraz mnóstwo ludzi z całej Judei i z Jeruzalem, z wybrzeża Tyru i Sydonu, którzy przybyli, aby go słuchać i zyskać uzdrowienie ze swoich chorób. Także dręczeni przez duchy nieczyste byli uzdrawiani, a każdy z tłumu starał się go dotknąć, bo moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Scena dzisiejszej Ewangelii powołania uczniów, powołania apostołów, poprzedzona całonocną modlitwą Jezusa. To jest wielkie poczucie odpowiedzialności, ale też potężna nadzieja, potężna wiara ludzi, którzy odkryli swoje powołanie kapłańskie czy zakonne. Dlatego, że tak jak powołanie tych dwunastu uczniów było efektem wielogodzinnej modlitwy Jezusa, wielogodzinnej Jego rozmowy ze swoim Ojcem, On zatem nieprzypadkowo wybrał tych uczniów. Nie z jakichś ludzkich powodów, ale wiedział, że ci ludzie, jeśli otworzą się na Pana Boga, jeśli dadzą się Mu poprowadzić, są w stanie być tak jak On, uzdrawiać ludzi, przyciągać ludzi, doprowadzać ich do zbawienia. I to jest pierwsza rzecz z dzisiejszej Ewangelii. Z jednej strony potężna nadzieja, która płynie, że jeśli się jest z Bogiem, to On nas poprowadzi i doprowadzi do rzeczy niemożliwych. Zauważcie, drodzy, kiedy Jezus powołuje swoich uczniów, zaraz po tym powołaniu schodzi na dół i idzie do tłumów, idzie do ludzi, żeby od razu pokazać tym powołanym uczniom, apostołom, do czego oni zostali powołani. I dokonują się tam cuda. To jest ta wielka nadzieja, która płynie z tej dzisiejszej Ewangelii. To jest ta dobra nowina, że jeśli jesteś po stronie Boga, jeśli jesteś z Nim, jeśli jesteś Jego sprzymierzeńcem, jeśli jesteś przy Nim z dobrym życiem i z czystym sumieniem, nie masz się czego bać. Żyj spokojnie, żyj spokojnie.
Z drugiej zaś strony pewna przestroga, jak to zawsze w mądrym Bożym Słowie. To nie jest pusta nadzieja, ale nadzieja, która jest dla człowieka pewnym też wymaganiem. Mianowicie przestroga polegająca na tym, że jakże wielką biedą dla człowieka powołanego do kapłaństwa, do życia zakonnego, do biskupstwa, jakże wielką biedą człowieka jest wtedy, kiedy przestaje wierzyć i ufać, kto go powołał i do czego jest zdolny, jeśli jest z Bogiem zjednoczony. Nie licząc na własne siły, nie licząc na cokolwiek innego, co nie pochodzi od Boga, ale właśnie z Nim. Bo jeśli będziemy z Bogiem, to któż przeciwko nam? Prośmy o taką wiarę dla ludzi Kościoła i dla wszystkich ochrzczonych, dla wszystkich wierzących. Niech Boży pokój będzie z każdym z nas.